Jestem Peppa, a to mój mały braciszek George. To mama świnka. To jest tato świnka. Peppa. Zgubione kluczyki.
Cała rodzina Peppy spędziła słoneczny dzień na wycieczce w górach.
Czas do domu. Idziemy do samochodu.
Dziękujemy za odwiedzenie naszej platformy widokowej. Do widzenia!
Kluczyki, kluczyki!
Nie, George. Nie możesz bawić się kluczykami. Mógłbyś je zgubić.
Ty, tato, bawisz się kluczykami.
Ale ja jestem dorosły i nie zgubię ich.
Ojej, tato świnka nie złapał kluczyków i wpadły do kanału.
O.
No dobrze, możemy wracać.
To może być trudne.
Dlaczego?
Tato bawił się kluczykami i wpadły do kanału.
O, tato świnko.
Nie martw się, zaraz wyciągnę je tym patykiem.
Hurra!
Chyba wpadły głębiej niż przypuszczałem.
Patyk był za krótki i nie można było wyciągnąć kluczyków.
Wiem, co zrobię. Potrzebna mi wędka. Wtedy złapię kluczyki na haczyk.
Może panna Królik ma w sklepiku wędki?
Czy ma pani wędki?
Mam tutaj jedną, choć nie wiem po co. Tutaj nie ma w czym łowić ryb.
Nie chcemy łowić ryb, chcemy złowić kluczyki.
Tato bawił się kluczykami i wpadły mu do kanału.
Oj, nie wiem, czy wam się to uda. Ta studzienka jest bardzo głęboka.
A po co ona tu jest?
Kanałami woda deszczowa odprowadzana jest do morza.
Żyłka na kołowrotku też była za krótka.
Nic z tego. Musi być bardzo głęboka.
Możemy to łatwo sprawdzić, wrzucając kamień.
Dobry pomysł, panno Królik. Będziemy liczyć dotąd, aż kamień uderzy o dno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, jest głęboka.
Przecież mówiłam.
Co my teraz zrobimy?
A to pan byk i jego przyjaciele.
Koparka, dźwig!
George lubi koparki i dźwigi.
Witam wszystkich.
Witamy, panie byku.
Witam na naszej platformie widokowej.
Zamierza pan coś tutaj robić?
Nie, skończyliśmy pracę. Chcemy odpocząć na platformie widokowej.
Widać stąd całe góry.
Tak, piękny widok.
Panie byku, czy mógłbym na chwilę pożyczyć dźwig?
Po co?
Tato bawił się kluczykami i wpadły mu do kanału.
Żaden problem. Zaraz je wyciągniemy. Panie nosorożcu, niech pan podjedzie.
Dobrze. Spuszczaj hak!
Mamy szczęście, że znalazł się tutaj pan byk.
Tak, może w końcu odzyskamy kluczyki.
Nie dosięgniemy, szefie!
Pan byk jest szefem.
Macie już nasze kluczyki?
Nie. Łańcuch jest za krótki.
Co możemy zrobić?
To proste. Zaraz wykopiemy je!
Hurra!
Pan byk zaczął kopać.
Stop!
Co się stało?
Jedziemy na platformę widokową.
Teraz jest rozkopana, ale na krótko.
Tato bawił się kluczykami i wpadły mu do kanału.
Zatrzymaj, zatrzymaj! Oto kluczyki! Znalazłem je!
Hurra!
Proszę bardzo.
Dziękuję, panie byku.
Naprawdę nie ma za co.
Ale gdzie jest platforma widokowa?
W miejscu platformy widokowej jest teraz wielki dół.
Oto nasza jaskinia. Witam wszystkich w nowej jaskini widokowej.
O! Powstała dzięki mojemu tacie.
I dzięki panu bykowi.
Tak! Jestem naprawdę dobry w kopaniu.
Pan byk lubi kopać doły. Wszyscy lubią kopać doły.
Bohaterom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Joanna Domańska, Małgorzata Maślanka, Leszek Filipowicz, Mirosława Donica i inni. Dialogi polskie Renata Czyżewska, kierownictwo produkcji Elżbieta Zajkowska, reżyseria Jerzy Euzebiusz.